Stowarzyszenie Turystów Los Santos to nowa znajdźka polegająca na robieniu zdjęć określonym zwierzętom codziennie. Musicie udać się w to miejsce, gdzie jest specjalna tablica i macie określone zwierzęta. Codziennie można zrobić tylko 3 zwierzęta. Za zrobienie pierwszego zdjęcia odblokowujecie pojazd do kupienia na Warstocku. Jest to Park Rangersów. Cena to 2 980 000 dolarów, a po zniżce 2 235 000 dolarów. A żeby odblokować zniżkę, trzeba zrobić 10 zdjęć. Każdy ma 3 inne zwierzęta, dlatego że jest to totalnie losowe. Więc teraz pokażę wam mapkę z obszarem, gdzie te zwierzęta się respią i gdzie można je spotkać. Pamiętajcie, że niektóre zwierzęta ciężko się respią i trzeba chwilę poszukać. Za 3 zdjęcia, które zrobicie, czyli całe wyzwanie dzienne, dostaniecie taki oto strój. Link do mapki daję także w opisie, mieście na ekranie, ale jeśli ktoś chce sam popatrzeć, no to macie ją do pobrania w opisie.